Super. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj 25. praktyka, lekcja światła w przestrzeni, w której rozpalamy nasz nieograniczony potencjał oraz łączymy się z przestrzenią naszego serca. Tematem dzisiejszej lekcji jest, jaką rolę grasz. Ale zanim odpowiemy sobie na to pytanie, tak, w kilku zdaniach, to najpierw sprawdźcie, co w Was, jak tam się macie dzisiaj w ciele. Tradycyjnie, co jest żywe, możecie sobie zrobić taki szybki skan przez ciało i zobaczyć, jak ja się dzisiaj mam w ciele. Dzień dobry, dzień dobry, kochana. Jak ja się czuję, jak ja się dzisiaj mam. I w swoim takim naturalnym rytmie oddechu, albo można wziąć wdech i uwolnić gardło. Gardło lubi, jak my tam pozwolimy sobie na to, żeby uwolnić, żeby rozluźnić to nasze gardło. To to jest pierwsza rzecz, czyli sprawdzamy, co jest w nas dzisiaj żywe. Jaki mamy nastrój w tym momencie? Jaki poziom energii? Czy dawno wstaliście, czy dopiero przed chwilą? I jak w ten nowy dzień weszliście? Jak wchodzimy w ten nowy dzień? To jest bardzo ważne. Z jaką energią, z jakim pytaniem rano? Co się dzieje, gdy otwieramy oczy? Czy myślimy, o nie, znowu, znowu wtorek. A może, co mnie dobrego dzisiaj spotka? <laughs> Jakie pytania sobie zadajemy? To jest, kochani, kluczowe. Jakość naszego życia zależy też również w dużej mierze od tego, jakie pytania sobie zadajemy. Na przykład, co czeka mnie dzisiaj dobrego, jest zupełnie innym pytaniem niż pytanie, co <laughs> dzisiaj się wykrzaczy. <laughs> To jest na pewno ważne. Okej, dobra. To tak jak powiedziałam, wczoraj mówiliśmy o tym, kim jestem na tym najgłębszym poziomie w odniesieniu do naszej esencji, do naszej boskiej esencji, a dzisiaj jesteśmy w temacie, jaką rolę grasz. Temat lekcji mamy, jaką rolę grasz. I będziemy dzisiaj na to pytanie sobie odpowiadać. Jaką rolę grasz? No bo jak powiedział, no właśnie, jestem ciekawa, czy będziecie wiedzieć, kto to powiedział. Świat jest teatrem, aktorami ludzie, którzy kolejno wchodzą i znikają. Każdy tam aktor niejedną gra rolę. Kto jest autorem tych słów? Dam Wam chwilkę.
I o rolach dzisiaj. Wczoraj było o tej naszej pierwotnej esencji, a dzisiaj o rolach. Role przyjmujemy różne, tak jak już wczoraj mówiłam, matki, sąsiadki, przyjaciółki, żony, kochanki, coachki, trenerki i w zależności od tego, jaki zawód, w jakim zawodzie jesteście. I to są role. Natomiast mogą być też role dramatyczne, jak kat, ofiara, ratownik. Mogą być role wspierające, jak przyjaciel, jak ten taki życzliwy głos w świecie. Rola anioła w takim pozytywnym znaczeniu. Więc my bardzo często na początku, zanim wejdziemy w taki świadomy rozwój, jesteśmy w roli ofiary. Ofiary, która się użala nad sobą, która mówi, że to świat jest zły, że to inni są źli, że to wina mojego męża, żony, podatków, szefa. I to jest tak, ten program obwiniania, który no niestety, ale nie przynosi nam nic dobrego w naszym życiu. Odbiera nam energię i na pewno to są takie pozorne zyski. No bo ofiara ma jakieś zyski. To użalanie się nad sobą powoduje, że jacyś ludzie dają uwagę, nutkę jakiegoś tam współczucia, czyli dostaje te okruchy miłości. Natomiast w porównaniu do tego, jaki mamy potencjał jako ludzie, no to z mojej perspektywy nie jest to optymalna rola, jaką można odgrywać we własnym życiu. I tak jak jest w tytule tego live'a na YouTubie, stań w swojej mocy. Czyli wyjdź z tej roli ofiary i przyjmij rolę kreatora, przyjmij rolę osoby sprawczej, bo ofiara nie kreuje swojego życia. Ofiara jest miotana przez zewnętrzne okoliczności. To ją rzuci tu, to ją rzuci tam. Ona nie ma wpływu. To jest taka postawa, że ja tutaj nie mam wpływu. Ja nie decyduję. A <laughs> zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do tego, żeby jednak wybierać tę rolę, w której to ja jestem odpowiedzialna, odpowiedzialny, ja jestem sprawcza i ja kreuję. To jest zupełnie inny poziom. I jakbyście sobie popatrzyli na tabelę Hawkinsa, gdzie 200 to jest poziom odwagi, to dla mnie właśnie branie odpowiedzialności to jest już ten poziom odwagi. Ja staję do tego. Natomiast bycie ofiarą to są te niższe częstotliwości w zależności od tego, w jakiej energii jesteśmy. Natomiast ofiara często doświadcza wstydu, poczucia winy, lęku, złości. I to też nie chodzi o to, żebyśmy teraz sobie to wyrzucali, że ja coś robię źle. Tu bardziej chodzi o obserwację, z jakiego ja poziomu staję do jakiejś rzeczy. Bo może można to zmienić. Oczywiście, że można to zmienić, tylko kwestia, jaką decyzję podejmujemy w życiu.
Och, no dobrze. No to tylko powiem, że cytat, bo tutaj nie widzę odpowiedzi, że cytat to jest cytat ze sztuki Jak wam się podoba Williama Shakespeare'a. Bardzo go, bardzo go lubię i myślę też, że dużo pokazuje. Zresztą u Szekspira mamy często nawiązanie do tej natury człowieka w taki bardzo ciekawy sposób. No dobra, moi drodzy, no to czas na naszą praktykę. Ja nazywam się Magdalena Łukaszewska, jestem coachką, trenerką, no i jesteśmy sobie tutaj w przestrzeni lekcji światła. I moim marzeniem jest, żeby to była taka przestrzeń, gdzie można odetchnąć, gdzie można poczuć się kochanym, kochaną, widzianą, widzianym i gdzie można być sobą. I łączymy się tutaj teraz z przestrzenią naszego serca. Z przestrzenią naszego serca i patrzymy, co to serce nam dzisiaj chce powiedzieć, wykorzystując sobie oddech 5 na 5. Więc teraz, moje kochane dusze, połóżcie rękę na sercu, zamknijcie oczy swoje piękne i poczujcie bicie swojego serca. Poczujcie bicie swojego serca pod dłońmi. I teraz będziemy oddychać w rytmie 5 na 5. Oczywiście, jeśli okaże się, że dla Was ten rytm nie jest dogodny, to możecie oddychać innym rytmem. Najlepiej, żebyście się mieścili w 15 sekundach z całością, czyli z wdechem i wydechem, czyli może to być na przykład 5 i 7 na wydech. Ważne też, żeby wydech był dłuższy. Przy dłuższym wydechu nasze ciało się relaksuje i umysł dostaje wiadomość, mózg dostaje wiadomość, że jest bezpiecznie. Okej. No to tak, kochani, bierzemy wdech i wydech. I jeszcze raz. Wszystko się zadziewa właśnie, to jeszcze co jest ważne. Wdech i wydech wypływa i wpływa poprzez serce. Wszystko się dzieje poprzez serce. Możecie sobie też wyobrazić, jak ten oddech otula wasze serce. Dobrze, a ja będę teraz liczyć wdech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. I wdech. Raz, 2, 3, 4, 5. I wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. Poczuj, oddychajcie cały czas w rytmie. Ja tylko powiem, poczuj, jak przestrzeń Twojego serca się poszerza, jak energia z Twojego serca wypływa poza Twoje ciało. W pomieszczenie, które jesteś, do miasta, w którym się mieszkasz teraz, miejscowości, wypełnia cały kontynent, cały glob, cały kosmos. I jeszcze wdech, raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5 i jeszcze dwa oddechy. Raz, wdech, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech. Raz, 2, 3, 4, 5. Wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. I cały czas oddychajcie w skupieniu i koncentracji na sercu. I wyobraźcie sobie, jak w waszej przestrzeni serca są drzwi, które teraz otwieracie. I wyślijcie pytanie w pole, jaką rolę gram najczęściej w swoim życiu? Jaką rolę gram najczęściej w swoim życiu? I zobaczcie, może pojawi się obraz, jakieś słowo, jakaś wiadomość. Jeśli nawet nie przyjdzie teraz, to przyjdzie w swoim czasie, w ciągu dnia. Zobaczcie, co się pojawia. Co się pojawia? Z takim otwarciem, ciekawością obserwatora nie wartościujemy, czy to jest dobre, czy to jest złe. Po prostu patrzymy, co i jak.
Jaką rolę najczęściej gram w swoim życiu? I gdy odpowiedź przyjdzie, to teraz z taką pełną świadomością zadamy drugie pytanie. A jaką rolę wybieram? Jaką rolę wybieram grać? Może to będzie rola kreatora, może to będzie rola przyjaciela życzliwego. Może to będzie rola, w której wypełniam swoje powołanie. Może to będzie rola odważnej duszy, która idzie przez życie śmiało. Mimo że czasem się boi, to idzie. Jaką rolę wybieram? Tu i teraz świadomie nasz wybór ma ogromną moc. My też naszą decyzją możemy bardzo dużo zmienić w energii. Świadomą decyzją. Decyzja świadoma to taka decyzja, kiedy ja wybieram, a potem coś się z tym dzieje. Ja decyduję i potem w to idę i coś zmieniam. Prawdziwa decyzja jest powiązana z działaniem i ze zmianą jakąś. Nie tylko, że powiem sobie, no to ja to zrobię. Zobaczcie, co Wam się pojawia. Obraz, słowo, zdanie, fragment wiersza, piosenki, może jakieś odczucie, może jakieś uczucie, a może poczujecie jakiś zapach. Zobaczcie, co Wam się tam pojawia, kochane moje dusze. I jak już macie ten obraz, jaką rolę wybieram, to wróćcie jeszcze raz do tego oddechu. Niech to się ugruntuje w waszym ciele, do oddechu 5 na 5. I jeszcze raz ja policzę. Wdech. I oczywiście wdychamy i wydychamy przez serce, otulamy nasze serce oddechem. Wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. I jeszcze wdech. Raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. I powolutku Możecie jeszcze sekundkę pobyć w tej przestrzeni serca, podziękować sercu, że jest, cały czas bije, utrzymuje nas przy życiu, kochane serce, że daje znaki. Może my czasem nie słuchamy, ale ono cały czas daje znaki. I powolutku otwórzcie oczy, wróćcie do tu i teraz. Życie dzieje się w tu i teraz. I zobaczcie, jak teraz Wam jest w ciele. Możecie się też chwilę poruszać. Emocje są o ruchu. Życie jest o ruchu i bez ruchu czasem. I jak tam Wam jest? Jak tam Wam jest po tej medytacji naszej? Jaką rolę wybieracie? To jest pytanie, które możecie sobie dzisiaj wziąć w praktykę, w obroty i zadawać sobie co jakiś czas, jaką rolę wybieram i też tak w ciągu dnia nawet zauważać, w jakiej ja teraz jestem roli. Czy ja teraz kreuję, ja teraz jestem ofiarą, ja teraz krytykuję, ja jestem teraz może w roli narzekacza, marudera, maruderki, jeśli takie słowo w ogóle istnieje. W jakiej ja roli jestem? Kochani, to było cudowne spotkanie, jak co dzień. Oczywiście, co ja chciałam powiedzieć na samym końcu? Tak, już wiem, dziękuję za serduszka. Widzimy się tradycyjnie. Jeśli ktoś potrzebuje namiar do mnie, to link jest w opisie. Widzimy się o 7:07. Zapraszam do polubień, do serduszek, do subskrypcji, do kliknięcia 2 razy w ekran. No i kochane i kochani, widzimy się jutro. Cieszę się, że jesteście. Mega, mega się cieszę, że jesteście i że możemy się tutaj spotykać razem, bo razem raźniej i razem tworzymy większe pole. Dziękuję za Waszą obecność i zostawiam Was dzisiaj z tym pytaniem. Jaką rolę wybieram? Okej, jakąś rolę gram. I jak zobaczycie, że taką rolę gram, ale jaką rolę ja wybieram? Wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego. Wdzięczność. Wdzięczność dla Was. Dziękuję i widzimy się już jutro. <laughs> Już.